Michał. Ciekawe pytanie. Czy poziom duchowy odpowiada za przyciąganie zdarzeń, osób, rzeczy do naszego życia? Odpowiedziałbym w ten sposób. Poziom duchowy odpowiada za to, ale na poziomie duchowym nic nie zaistnieje, jeśli nie uruchomisz poziomu mentalnego i fizycznego. Czyli krótko mówiąc, poziom duchowy to jest znak, nakaz skrętu w prawo. Pamiętajcie, zawsze w życiu skręcajcie w prawo, nigdy w lewo. Więc duchowość to jest znak, nakaz skrętu w prawo, a to ty teraz swoim umysłem, czyli poziomem mentalnym, musisz wiedzieć, co to jest za znak, czyli musisz poznać znaki, czyli zasady. I mało tego, za pomocą poziomu fizycznego, czyli swojego ciała, dokonać skrętu kierownicą. I w tym momencie, idąc zgodnie ze znakiem, jesteś dobrze prowadzony, czyli bezpiecznie. Skręcając w lewo, w momencie, kiedy znak pokazuje zakręt w prawo, nakaz jazdy w prawo, no to nikt ci nie zagwarantuje, co tam znajdziesz. I wtedy duchowość jakby też cały czas funkcjonuje, bo cały czas się w niej znajdujemy, ale twój umysł i poziom fizyczny nie jest holistyczny, nie jest spójny. Najlepiej jest, kiedy jest spójność pomiędzy tymi trzema poziomami. No i dlatego później wydarzają się jakieś rzeczy, które nie do końca traktujemy jako komfortowe, zdrowe, bezpieczne, takie, jakie byśmy chcieli. Więc odpowiadam na pytanie Michała. Tak, poziom duchowy odpowiada za to wszystko, co wymieniłeś, ale to mając wolną wolę, musisz umysłem i ciałem, czyli poziom mentalny i poziom fizyczny, to wykonać, bo poziom duchowy to jest tylko instrukcja. On za ciebie nic nie zrobi. To ty musisz uruchomić wszystko. No i teraz, jeżeli ty to zrobisz, czyli poziom mentalny, nauczysz się przepisów i poziom fizyczny zaczniesz tak jeździć, no to wtedy jest spójność pomiędzy przepisami, twoją wiedzą i wykonaniem. I wtedy raczej unikniesz mandatu.